Co mnie najbardziej wkur... Beatdowny, ale co to w ogóle oznacza? A dzisiaj nauczę cię definicji, która oznacza pewną grupę decków w Clash Royale. Polega ona przede wszystkim na budowaniu ogromnego pushu, często z ciężkich kart. Czekasz do podwójnego eliksiru, broniąc się, i wjeżdżasz tak mocno, że przeciwnik myśli, że gra w inną grę. Popularnymi beatdownami jest połączenie Goblin Gianta ze Sparkiem lub na przykład PEKKA, Goblin Giant i Goblin Machine. Częstymi spelami są strzałki, Goblin Curse i Rage. I teraz tak, jak się przed tym gównem bronić? Przede wszystkim spróbuj aktywować King Towera, który pomoże ci w obronie. Przedłużaj drogę przeciwnych jednostek, aby nasza wieża zadała jak najwięcej obrażeń. Próbuj oddzielać jednostki od siebie. Twoim najlepszym przyjacielem są budynki i atakowanie wieży przeciwnika od wczesnego etapu meczu. Natomiast kiedy to ty grasz beatdownem, graj ultra spokojnie. Nie bój się wycieku eliksiru. Jeśli przeciwnik nic nie stawia, mniej wyjebane, a będzie ci dane. Im mniej przeciwnik ci zada obrażeń przed podwójnym eliksirem, tym większe szanse masz na wygraną.